Enid, przestań już. Tak, narysowałam swój obrazek, patrzcie. Chcę koktajl piękny i pyszny. Oj, a gdzie jest babcia? Jestem tutaj, moja droga. Poszłam po dynię. Zrobię dla mojej wnuczki bardzo zdrowy koktajl. Młody organizm potrzebuje witamin. Swój koktajl podam w dyni. Wyczyściłam cały środek. Teraz weźmiemy trochę brokułów i szpinaku. Wsadzamy do dyni i następnie bierzemy blender. Oj, a jak go złożyć? O, udało się. A teraz to wszystko dobrze wymieszamy. Zobaczcie, jaki piękny kolor. O Boże, jak to wyłączyć? Już gotowe. Babciu, spadły ci okulary. Dziękuję ci bardzo, Enid. Dobrze, trzeba jeszcze tylko wsadzić słomkę i można podać Britney. Piękny, prawda? Fu, co za zapach! Super, babciu! A koktajl z warzyw to nie za bardzo. A ja zrobię koktajl, który będzie niesamowicie pyszny. Do jednego blendera wlewamy śmietankę, a do drugiego wrzucamy garść żelkowych misiów. I jeszcze do żelkowych misiów wleję tą pyszną fantę. A teraz włączamy blender i wszystko mieszamy. Ale to piękne! Tutaj wyszedł mi krem, a tu sam koktajl. Jest taki tęczowy. Najpierw przelewamy go do szklanki, a potem dekorujemy wszystko kremem. No już, wylewaj się. No dobra, pobrudzę sobie trochę ręce. Kładziemy, o tak. Teraz górę polewamy syropem truskawkowym. I wsypujemy cukierki Nerds. Wsadzamy słomkę i mój koktajl gotowy. Stop! Teraz moja kolej na gotowanie. Wszystkie te kolorowe śmieci muszą zniknąć. A zamiast nich będę używać swoich własnych składników. Wszystko, czego potrzebuję, to moje mikstury. W końcu chemia rozwiązuje wszystko. Potrzebuję tylko kilku substancji, aby stworzyć idealny koktajl. Jestem pewna, że takiego Britney nigdy nie próbowała. A podawać swój koktajl będę w tej wyjątkowej szklance. Wow, Wednesday, jesteś prawdziwym naukowcem. Nie rozpraszajcie mnie, zostało tylko trochę. Napełniłam już szklankę podstawowym koktajlem. Pozostały tylko sekretne składniki. Ciekawe, co będzie, jak dodam łzę smoka. Ojej, Wednesday, co to ma być? Najwyraźniej mieszanie wszystkiego razem to był zły pomysł, ale to nic. Wszyscy żyją. Trzeba tylko dodać do szklanki sekretny składnik i można podawać. Wow, wszystkie koktajle są takie świetne! A ten jest nawet z dymem. Chcę go spróbować najpierw.
Cool!
Oj, jaki kwaśny! Tak jak 100 cytryn w szklance. Wednesday, przesadziłaś. Tak, a ciekawe co tu jest? O nie, tam są brokuły. O chyda! O nie, Britney, co ty zrobiłaś? Jestem teraz cała mokra. Przepraszam, babciu, twój koktajl jest naprawdę niedobry. A ten koktajl wygląda bardzo apetycznie. Jest taki duży i tęczowy. O tak, jest pyszny. Bardzo mi się podoba. Ten koktajl jest najlepszy. O, to przecież mój koktajl. Wygrałam. Dziękuję. Mój rysunek jest prawie gotowy. Tym razem chcę, żebyście mi zrobiły rolki. Zrobicie? To coś japońskiego? Bez problemu. Tak, ja zacznę pierwsza. Bierzemy wodorosty nori, ryż i rozkładamy ryż na nori. I oczywiście dodam barwniki, żeby moje rolki były takie tęczowe jak ja. Super! Teraz potrzebuję czegoś do nadzienia. Oj, co tu jest? To coś obślizgłego. Pewnie surowa ryba. To obrzydliwe. Zrobię rolki z awokado i mango. To naprawdę będzie dobre. Pokażę wam moją autorską technikę. Kilka ruchów i mango i awokado pokrojone. Enid, przestań! Nie wolno tak wymachiwać nożem. Uff, dobrze, że zdążyłam go zabrać. Teraz muszę to wszystko zwinąć w rolkę, a potem pokroić. To będzie bardzo ładne i mam nadzieję, że bardzo pyszne. Rolki już pokrojone, można przystępować do dekorowania. Bierzemy żółty i biały krem i zaczynamy ostrożnie wyciskać na nasze rolki. O tak! I podam je z syropem truskawkowym. Babciu, zobacz! Od tych kolorów aż mdli. Ja wam pokażę, jak prawidłowo robić rolki. Bierzemy trochę ryżu i robimy z niego takie kulki. Co robimy dalej? Wow, właśnie nawiedziła mnie wizja z przyszłości. Zgadza się, zrobię to tak, jak chciałam. Ozdobię kulki ryżowe czarującymi czaszkami z nori i cienkimi paseczkami. Teraz potrzebuję pensety. Przy jej pomocy ostrożnie ułożę kawior, żeby oczy moich czaszek były bardziej wyraziste. A serek będzie mi potrzebny do tego, żeby narysować uroczą i elegancką pajęczynę.
Na wierzchu położę tę uroczą czerwoną papryczkę i można szykować do podania. Nietoperz był w mojej małej trumnie? Mówiłam rączce, żeby lepiej ją zamykała. Dobra, układamy rolki i koniecznie dodajemy wasabi. Wszystko gotowe. Babciu, nie śpij! Wow, wow, ale nagotowałyście. Tak, dobra, babcia też da radę. Zaraz przygotuję te wasze rolki. Nie ma w tym nic trudnego. Nori, ryż, ryba, trochę ogórka i jeszcze serek. Tak, tyle wystarczy. Teraz wszystko zwijamy. Chociaż wiecie co? Zdaje się, że przesadziłam z nadzieniem. Może jednak się udało? Oj, nie, nie udało mi się. Babciu, no naprawdę. Trzeba coś wymyślić. O, wiem. Najlepiej babci wychodzą torty. Czemu by więc nie zrobić tortu z tych składników? Na spód kładziemy nori, na nori ryż, na ryż kładziemy serek. Super! Następnie układamy pokrojonego ogórka i dużo łososia. Coś pięknego. Ozdabiamy listkiem szpinaku i można podawać. I jak? Podoba się wam mój przepis? Super, babciu. Znaczy Britney też się spodoba. Wow, jak dużo rolek. A takie coś to w ogóle pierwszy raz widzę. Czy to tort rolka? Fajnie, bardzo chcę go spróbować. Niam, niam, niam. O nie, wszystko mi się rozwaliło. No nie, i teraz mam brudne ręce. Babciu, to nie to, co chciałam. A teraz spróbujmy te kolorowe rolki. Jaki słodki krem. Super. Pomaczam w różowym sosie i ocenię smak. O, jak apetycznie. Przepyszne. Enid, dobra jesteś. A co to? Oj, jak są śmiesznie ozdobione. Fajne są. Zaraz ocenimy, jak smakują. To przecież zwykły suchy ryż. Nie, nie smakuje mi. I znów mam brudne ręce. I tak, w tej rundzie znowu wygrywa Enid. O tak, znowu wszystkich pokonałam. Jestem najlepsza. Tym razem chcę, żebyście zrobiły mi ciasteczka. Dacie radę? Bez problemu. Oj, to ja potrafię. Tak, dam radę. Już zaczynam. Najpierw trzeba zrobić ciasto. Wsypujemy więcej do miski. Nie, przestań. Nie potrzebujesz więcej mąki. Musisz rozbić jajko. O tak, rozumiesz. A następnie potrzebujesz... Następnie potrzebuję trochę mleka. Wlewamy.
Teraz dodajemy cukier. Jaki słodki. Super. A teraz trzeba wszystko wymieszać. To też umiem. Oj, ciasto gęstnieje i miesza się je coraz ciężej. Enid, poczekaj. Trzeba po prostu dodać jeszcze trochę mąki i ugniatać wszystko rękami. Rękami? Super, dobrze mi idzie. A teraz bierzemy wałek i wałkujemy nasze ciasto. Super! A teraz możemy wycinać ciasteczka. Chcę, żeby moje ciasteczka miały kształt motyli. Ale super! Wykładamy na blachę i wstawiamy je do piekarnika. Ostrożnie, Enid, nie upuść. Babciu, wszystko pod kontrolą. Zastanawiam się, na ile stopni nastawić piekarnik. Myślę, że na maksa. I już, teraz trzeba tylko trochę poczekać. Babciu, co to za książka? Enid, nie przeszkadzaj. Szukam przepisu na najpyszniejsze ciasteczka. Tak, ten mi pasuje. I tak, potrzebuję kakao. O, Wednesday, podzielisz się? Jasne, chwilka. Już, proszę bardzo. Dziękuję, kochanie. Hej, gdzie jest całe kakao? Skończyło się. Ależ z ciebie wredota, Wednesday. No dobra, wezmę czekoladę. Jest tak samo dobra jak kakao. Dodam małe kawałeczki do swojego ciasta. Zdaje mi się, czy pół tabliczki zniknęło. No dobra. Teraz wszystko dokładnie mieszamy i formujemy ciasteczka. Coś pięknego. Enid, nie dotykaj. Wstawiamy do piekarnika. Otwieramy, wstawiamy. Najważniejsze to ustawić odpowiednią temperaturę. Gotowe. I można troszkę się zdrzemnąć. Oj, a co tak śmierdzi spalenizną? Czas wyjąć ciasteczka. O matko, mam nadzieję, że ciasteczka się nie spaliły. Tak, to moje ciasteczka. A węgielki są chyba twoje, Enid. O nie, moje ciasteczka się spaliły. Tak mi smutno. Nie mogę tego podać Britney. Co robić? O, babciu, jesteś genialna. Mogę zanurzyć herbatniki w czekoladzie. I już po problemie. Wkładamy ciasteczka do koszyczka i podajemy z gorącym mlekiem. Ja też zaraz zrobię fajne ciasteczka. Muszę tylko roztopić więcej czekolady. Teraz nabijamy ciasteczka na szpikulec i zanurzamy je w roztopionej czekoladzie. To naprawdę wygląda pięknie. Trzeba jeszcze posypać kolorową posypką.
I będę je podawać z piankami. Super, moje ciasteczka są gotowe. Cóż, pora na mnie i moje ciasteczka. Damy trochę ognia. Świetnie. Jeden z najprzyjemniejszych momentów w gotowaniu. A teraz robimy okruszki. To będzie słodka ziemia z czekoladowego biszkoptu. Teraz trzeba dodać trochę bitej śmietany. Warstwa okruchów, warstwa śmietany. A jeszcze góra żelkowych robaków. I znów pyszna bita śmietana. Jeszcze poleję ścianki miski syropem czekoladowym. Popatrzcie, jak apetycznie cieknie. I zrobię jeszcze z ciasteczek Oreo urocze nagrobki. Zdejmujemy jedną połówkę i na nadzieniu piszemy RIP. Wkładamy w jadalną ziemię i dodajemy kilka słodkich kości. I małe oczy też nie zaszkodzą. Wbijamy łopatkę i Britney może próbować. Wow, ale apetycznie! Oj, a co to takiego? Nieźle, jest to nawet łopata. To co, jadalny cmentarz? Dobra, spróbujmy. Wow, niesamowicie pyszne. Tak, a to co mamy? Jakie słodkie motylki. Spróbujmy. Am. O nie, spalone ciastka są ukryte pod czekoladą. Enid, to prank? Muszę szybko zapić mlekiem. Pyszne. O, a te ciasteczka wyglądają jak na moim rysunku. Spróbujmy. Wow, z czekoladą. Ale super. Cóż, w tej rundzie wygrywa Wednesday. Dziękuję. Moje zwycięstwo było oczywiste. Czas rozpocząć nowy rozdział. Co to było? Enid, jesteś tutaj? To dziwne. Wednesday, wolałaś mnie? Jestem. Jak leci? Jesteś świetną pisarką. Tylko bez przytulania. Nie lubię tego. Dwa skręty w lewo i... Jestem w nowym wyzwaniu. Cześć, jestem Mike. Jestem Mike. Zostańmy przyjaciółmi. Jestem Enid. O rany. Chciałbym już zacząć. Słyszycie te dziwne odgłosy?
Co? To karaluchy! Ludzie, bierzcie karty. Mam je polizać. O nie! A ja mam zostaw, hurra! Ale się boję! Wednesday, ty pierwsza! Pomogę ci. Ech, karaluchy uciekają. Dam im nauczkę. Wednesday! Coś ty zrobiła! Nie płacz, Enid! Teraz będzie łatwiej go polizać. Całkiem niezły. Misja zakończona. Enid, uspokój się, proszę. Zaraz wyleczę karalucha. Przeszedłem kurs medyczny i spróbuję przywrócić go do życia. Ojej, o nie, to nie działa. Spróbuję jeszcze raz i jeszcze raz. O rany, chyba pogorszyłem sprawę. Ojej. Nie płacz, Enid. O nie, mamy tu pożar do ugaszenia. O, mam nadzieję, że jeszcze coś z niego zostało. Ojej, jakie to okropne. Przykro mi. Mogę podnieść? Hurra! Jaki piękny tort! Najpierw karty. O tak, mam szczęście. O nie! I nie chcę jeść tortu. Pachnie wyśmienicie. I jest naprawdę pyszny. Super! Jest taki piękny i kolorowy. O nie, jest cały w ślinie Enid. Nie chcę go jeść. Dobrze, że mam plan awaryjny. O matko! Mike!
Oh my God.
Co to jest? Udekoruję tort tak, jak lubię.
Ew.
Czekaj, czy to ziemia z robakami? To kakao. Żelkowe oczy i robaczki. Też żelkowe, ma się rozumieć. Teraz mogę to zjeść. Zaraz zwymiotuję. Ja też. Dobra, zrobimy wyliczankę, żeby zobaczyć, kto... Wednesday! Wow! Mamy makaron!
Mam zostaw. O ja, tym razem mam szczęście. To jest dopiero szczęście. Wezmę makaron, żeby go polizać. Czy ktoś wie, jak się trzyma pałeczki? O, ach, co za zapach. Jest bardzo smaczny. I pikantny. O nie, to makaron z ostrą papryczką. Pilnie potrzebuję czegoś zimnego. Muszę się pilnie ochłodzić. O, co za ulga. O nie, mój język przykleił się do lodówki. Ludzie, pomocy! Mike, pociągnij mocniej. O rany. Mój język chyba nie ucierpiał. Cóż, troszkę się rozciągnął. O matko, jest ogromny, ale zaraz to naprawię. Uff, Mike, teraz twoja kolej.
Okay.
Niech pomyślę. Mam pomysł, jak poradzić sobie z tym ostrym makaronem. Jeśli zrobi się gorąco, szybko ochłodzę się wodą. Ech, jestem geniuszem. O, zbliża się. Dobra robota, Mike. O tak w ogóle, ten makaron jest pyszny. O rany, co jest? Nie mam wody. Wednesday, częstuj się. Nie, dziękuję. Natychmiast potrzebuję wody, ale jej nie ma. Ostatnia nadzieja w... Uff, od razu lepiej. Mogę podnieść? To guma. Ale jest pusta. Zaraz zobaczę. Może się przykleiła do opakowania? O, tu jest. Ale nie chcę jeść cudzej gumy. Bierzcie karty. O nie! Polizać cudzą gumę. Świetnie, mam szczęście. Naprzód, Enid, zaczynaj. Na jej widok robi mi się niedobrze. To takie obrzydliwe.
Okay.
O, dobra, już. To nie przejdzie. Oto twoja guma. Mike, jesteś następny. Smacznego, Mike. Odłóż to, bo zwymiotuję. To naprawdę ponad moje siły.
Chociaż jest pewien sposób. Obejrzymy ją pod mikroskopem. O rety, ile tu zarazków. Ale poradzę sobie z nimi. Oczyszczę ją ze wszystkich brudów. Fuj. Ale to nie wszystko. Teraz trzeba ją zdezynfekować. Świetnie. Teraz jest czysta. Wykonałem świetną robotę. O rany, ale gaduły. Jestem głodna. Super. Podoba mi się to.
Oh.
Ale mi się poszczęściło. O, ja mam pecha. Proszę, hurra! Mogę być pierwsza? O tak.
Oh.
Chcę opowiedzieć światu o tej czekoladzie.
Huh?
Cześć! Tu Enid. Dziś pokażę wam najfajniejszą czekoladę na świecie. Pachnie niesamowicie słodko. Chcecie, żebym ją polizała przed wami? Wow, ma też fajne nadzienie. Ale pyszne. Teraz moja kolej. O, pa wszystkim! Gryzienie czekolady po polizaniu przez Enid nie jest zbyt przyjemne. Ale ten smak jest tego warty. Wow! To wygląda pysznie! Ale super! Zaraz. Gdzie się podziała czekolada? Chyba wiem, kto ją zjadł. Mogę zacząć? Mike! Nie, teraz moja kolej. Enid, odłóż tą kolę! Dobrze, że mamy karty. I to ja wypiję kolę.
Okay.
Mike, możesz ją polizać. A Enid nic nie dostanie.
Huh?
Mówiłem ci, żebyś nie dotykała tej coli. Trzeba było mnie posłuchać. Zaraz. Co jest nie tak z tą kolą? A, to galaretka. Wow. Wystarczy, Mike. O nie, zaraz dam ci nauczkę. O! Przepraszam, ale sam się o to prosiłeś.
Okay.
Rączko, nie poradzę sobie bez twojej pomocy. Chodź tu. O, dziękuję. To jest niesamowite. Ale super. Możesz iść. Hej, daj mi tą galaretkę. Uuu, zostałem zaatakowany! Na pomoc!